Niespodziewanej porażki w Kluczborku doznali piłkarze Radomiaka Radom, którzy w meczu dwudziestej czwartej kolejki drugiej ligi przegrali z miejscowym M K S-em jeden do trzech. Kolejny mecz ekipa Jerzego Cyraka rozegra już w środę, kiedy to w zaległym spotkaniu dwudziestej kolejki zmierzy się na wyjeździe z Rozwojem Katowice. Gospodarze objęli prowadzenie już w dwunastej minucie, kiedy to dość szczęśliwie Huberta Gostomskiego pokonał Hubert Antkowiak. dziesięć minut później było już dwa do zera. Tym razem dobrym strzałem głową popisał się Tomasz Górkiewicz. Trzeciego gola w sześćdziesiątej trzeciej minucie strzelił Krzysztof Bodziony. Radomiak honorowe trafienie zaliczył dopiero w doliczonym czasie gry, kiedy piłkę do siatki wpakował Jakub Rollins.
Chcę pogratulować trenerowi i gospodarzom bardzo dobrego meczu, bo dominowali praktycznie od początku do końca. Choć uważam, że gdybyśmy nie przespali tej pierwszej połowy, to, to też mogłoby to inaczej wyglądać. Ta pierwsza połowa ustawiła ten mecz zdecydowanie. No, oczywiście po tej dobrej grze, grze Kluczborka. Yy, stać nas było na to, żeby od początku drugiej połowy trochę przyspieszyć, zmienić to tempo, którego nie mieliśmy do przerwy, a finalnie tylko na jedną bramkę honorową.
Szansę na rehabilitację zieloni będą mieli już w środowym meczu z Rozwojem. Wiadomo, że w tym spotkaniu nie zagrają kontuzjowani Bartosz Skowron i Maciej Filipowicz oraz pauzujący za kartki Damian Szuprytowski. Nie wiadomo również, czy z powodu lekkiego urazu na boisku pojawi się Peter Mazan. Pojedynek Rozwoju z Radomiakiem rozpocznie się o godzinie szesnastej.